Dobry wieczór. Witam wszystkich serdecznie, proszę Państwa. E, dzisiaj mamy okazję oglądać pracę Piotra Gregulskiego. Mogą być brawa drugi raz. Możecie co chwilę bić brawa, przerywać nam, żeby było dłużej. E, Piotrka to większość osób, które tutaj są, e, zna. I zna... E, z, i dobrze zna Piotr.
I dobrze.
Piotrek mówi.
Nie, nie, dobrze, że mnie zna, to nie będę musiał się wiele przedstawiać.
Nie, nie, Dobrze, że cię znają. Niektórzy nawet bardzo dobrze. To Beata się odezwała.
Aż za dobrze.
A.
Wszyscy z dobrej strony.
Z dobrej strony, czyli teraz poznajecie go z lepszej strony, bo nie, z tej lepszej, bo poprzednie prace, bo już miałem okazję robić Piotrowi dwie wystawy, które miały całkowicie inny temat.
Z tej gorszej.
Jak, jak znacie Piotrka, to wiecie, że Piotr jest znany z, bardziej z, z prac takich surrealistycznych, z rzeźb i, i obrazów, które są właściwie takim jego jakby, nie wiem, znakiem rozpoznawczym. Natomiast y, dzisiaj postanowiliśmy, Piotr postanowił wystawić swoje portrety. I to jest właśnie rzeczy, które mniej, mniej znamy i, i mam nadzieję, że będą się Państwu podobały. To są już takie bardziej realistyczne prace i, i odzwierciedlające tylko portret. Natomiast jest to bardzo dobre malarstwo moim zdaniem. Nie wiem, czy tutaj są jacyś znajomi yy, z Tarnowskich Gór. Wiem, że to jest portret ojca Piotra, ten, ten tutaj, prawda?
Tak.
To, a, a, a inni...
No właśnie znajomych. No nie chciałem portretować kogoś ze znajomych, bo mógłby się ewentualnie obrazić, ale nie, nie pytawszy.
Aha. Czyli jakby ktoś się chciał na Piotra obrazić, to może zamówić u niego obraz i będzie miał doskonały pretekst, żeby się na niego obrazić.
Jak już teraz, jak już teraz widzi, jak, jak to robię, to może ewentualnie zamówić.
Yy, ale zamówić.
Tak.
No. Yy, I proszę Państwa, ja tu nie będę tego czytał. Mamy foldery wydrukowane, znaczy przygotowane przez yy, agencję reklamową K. Tutaj obok Kasia Wiśniewska nam yy, robi te piękne foldery od yy, niedawna i, i bardzo się cieszymy z współpracy z agencją reklamową. Tutaj jest opisany cały ten biografia Piotra. Ja nie będę jej czytał, bo to każdy sobie może sam poczytać. Natomiast z tego, co, co mogę powiedzieć, i znam Piotra już parę dobrych lat, bo jeździmy razem na plenery międzynarodowe i byliśmy w Niemczech, i byliśmy w Tucholi, i w wielu, wielu tych plenerach.
Piotr jest tarnogórzaninem. Właściwie maluje od, od bardzo dawna. I tak jak mówiłem, robi również rzeźby bardzo ciekawe. Mieliśmy okazję je oglądać kiedyś w Nakle. Należy do grupy w Gliwicach, do grupy plastycznej
Obecnie Faun.
obecnie Faun, ale ona się zawsze nazywała Faun chyba.
Tak, zawsze.
No i, i, i niedawno, od niedawna należy do grupy plastycznej Staś od momentu, jak stowarzyszenie powstało, czyli do Stowarzyszenia Artystów Śląskich Staś. Wiele wystaw y, wspólnych, y, zbiorowych, indywidualnych. Zbiorowe to zawsze były poplenerowe wystawy. Bierze udział w naszych plenerach organizowanych przez stowarzyszenie, praktycznie wszystkich ostatnimi laty. No i to będzie tak, może z góry powiem, że y, wszystko, co ja bym mógł powiedzieć. Znaczy ja bardzo lubię Piotrka malarstwo i, i wiem, że podoba się wielu, wielu osobom, jeżeli jesteśmy na plenerze, czy jeżeli byliśmy teraz na wystawie w Erlangen-Höchstadt w Niemczech, bardzo te obrazy się podobały osobom, które je oglądały. Ja myślę, że teraz Piotr coś powie o sobie, o tym, o tym, co tutaj przedstawia. Będzie to takie bardziej wiarygodne niż ja.
To może trochę o tak. E, witam wszystkich serdecznie. E, prawie że wszystkich tutaj znam, poza nielicznymi wyjątkami. I co do, te, co do moich obrazów tutaj, no nie, nie ma wiele, bo tu wszystko widać po prostu w portrecie. E, no nie ma, nie ma co do ukrycia. E, trzeba zachować jakieś tam e, podobieństwo. E, musi to być malarstwo w miarę, nie może to być za bardzo zdjęciowe. <laughs> I technika olej, różnie na płótnie, na płycie. I tak, no niektóre tutaj z, robiłem ze zdjęć jakichś takich osób znajomych, swojego syna, niektóre z natury. Różnie, różnie można, no czasem jak jest, jeśli chodzi o jak się portret w ogóle maluje. Czasem można malować, malować, podobieństwo nie wychodzi i człowiek czas, dużo czasu traci i jest niezadowolony. A czasem par, paroma udanymi maźnięciami można wydobyć już podobieństwo, człowiek jest zadowolony i, i wtedy jest, wtedy widać to, nie? Że jest to takie jakieś śmiałe i nie, nie za bardzo człowiek, bo, bo jak się ktoś za bardzo tak o przykłada, za bardzo, to wtedy nie jest malarskie, nie? <laughs> Chodzi o, chodzi o technikę, o takie tajniki. No i to na tym chyba polega e, później ewentualnie jakby tak ktoś tam ocenia dzieło, czy, czy, czy mniej udane, czy więcej udane właśnie na tej śmiałości pędzla.
No powiedz mi, Piotr, bo, bo są osoby, które się maluje łatwo, prawda, które są charakterystyczne, a są osoby, które są po prostu, no, no twarz nic nie mówi.
Można e, tak, charakterystyczne jakieś. No i wtedy, wtedy trudniej, trudniej podobieństwo uchwycić, nie?
Al, albo są takie, no, ciężkie. No.
Ktoś, kto ma charakterystyczne parę punktów, to wystarczy mu wąs, broda i, i glaca i już cyrkiel tylko użyj.
Wystarczy, no, no. No.
Papieros, kupa dymu, nie?
To powiedz mi, jeżeli, jeżeli malujesz portret, to jeżeli jest osoba taka, powiedzmy, no, nieciekawa z twarzy.
To się trzeba więcej narobić za te same pieniądze.
A, aha. No myślałem, że, że, że...
I jeszcze będzie niezadowolona, bo powie, że to leni na przykład.
No, ale nie, bo myślałem, że, że nie malujesz takich osób w ogóle. Twierdzisz, że...
Nie, wszystko. Po prostu ka każdy jest wyzwanie po prostu.
Czyli... No, zgadza się.
Nie można uniknąć, znaczy niektórzy mo mogą, mogą unikać wyzwań, ale ja nie unikam wyzwań.
Znaczy nie można iść na łatwiznę. A.
Jeżeli jest nawet coś trudnego, to nawet się cieszę, że jest jakieś zadanie, które wydaje się niewykonalne, a można w tym, przy tym się sprawdzić. To jest wtedy
Znaczy, czy to są, powiedzmy, czy to są oleje, to są, czy wszystko to jest olej?
olej, olej, wszystko olej. Wszystko. Tak, no różnie się ten, raczej próbowałem różnych technik, ale mi się wydaje, w oleju można, to jest dosyć łatwa technika i można jeszcze dodatkowo fajniejsze efekty uzyskiwać. Już jak człowiek jak siedzi w tym, to jest po prostu łatwiej. Łatwiej. Co innego jak próbuje, no to jednak ten efekt wymaga no, ćwiczeń i to jakoś nie, nie jest człowiek zadowolony. Trzeba siedzieć w jakiejś technice. To wtedy niektóre może nie są aż takie, no zależy jak mniej udane lub więcej udane, co do tych, do tych, co tu widzimy.
Znaczy, portret udany to jest portret, wydawałoby się, że to jest portret, który jest podobny do modelu. Nie wiem, czy...
No to no podstawowa sprawa, żeby ktoś tam powiedział, no jestem to ja, a nie ktoś inny, nie?
No, żeby był podobny. No ja powiem Państwu, nie, no, znam tego człowieka,
To jest, to jest na początku, tak. To ważne, bardzo ważne.
bo widziałem kiedyś na, na przekazu, ale, ale, ale znam tego pana osobiście. To jest kolega nasz z Niemiec i, i, i no jest rewelacyjnie oddany, bo no, innych osób tu nie kojarzę, ale ten, ten człowiek, muszę mu zrobić zdjęcie, mu wyślę, na, na pewno będzie zadowolony, bo, bo to jest, jest zresztą charakterystyczny sam w sobie, ale, ale podobieństwo jest rewelacyjne.
Tak właśnie od tej strony, no nie przygotowałem się aż tak, żeby, bo mogłem powiedzmy zrobić portret Leona, bo mam fajne zdjęcie, ciekawe. Tylko, tylko sobie tak pomyślałem, kurczę, E, czy, no, no, czy za, za, no, trzeba się najpierw uzgodnić, zapytać, nie? I teraz tak by musiał parę razy, o czy mu się podoba, czy akceptuje, nie? I to jest taka trochę...
Autoryzuje siebie.
To lepiej pokazać kogoś, kto tu nie przyjdzie i nie będzie miał pretensji do mnie.
Bezpiecznie.
Bezpiecznie, bezpiecznie.
No ja myślę, że Leon by się zgodził.
Jasne.
Ale z drugiej,
No najpierw musiałby cię usłyszeć, <laughs> bo to jest drugi problem.
z drugiej strony to by było jakby tak, jakby pokazanie, że ktoś znany, co tu chodzi, o jest i widać, że o, oddane jest to podobieństwo i coś, i, i coś więcej. To by było jakby dodatkowo taki plus.
Czy ktoś ma jakieś pytania może do autora?
Moja, jak pomyślałem o tym, od tej strony.
Proszę się nie krępować.
Piotruś, powiedz mi jedną rzecz, czy bardziej zwracasz uwagę na podobieństwo, czy na charakter?
Mm. No, podobieństwo i charakter to jest jakby związane, nie?
Bo wiesz, jest taka sprawa, jakaś paniusia się do ciebie zgłosi, zrób mi portret, nie? To wtedy co? Bardziej się starasz zjeść podobiznę niż charakter, bo jak zrobisz charakter, to dostaniesz w łeb, prawda?
Ja myślę, że w tym, bo to jest jeszcze, Leon, inna sprawa, że jeżeli się zgłosi taka paniusia, no to musisz ją odmłodzić o dwadzieścia lat, to jest e, pierwsza rzecz.
No.
A dopiero później możesz szukać e, coś u niej, bo, bo wiesz, że odbicie w lustrze to...
Tak to się maluje.
No to tak jakby, no po, podobieństwo to i, i charakter gdzieś siedzi w środku, to jakby trochę działa, nie? Tak mi się wydaje, bo trudno...
Charakter mam wypisany na twarzy.
Tak, tak, to jakoś w rysach twarzy, w grymasie, w, w oczach, nie? I charakter gdzieś tam siedzi głębiej. Jeżeli się to tak mniej więcej uda, no to ten charakter działa. Tak mi się tak wydaje.
No to, proszę Państwa,
<laughs>
To pomijając tego pierwszego tam z brzegu, nie?
dziękujemy. Tak.
Namalowałeś jeszcze jakiegoś takiego bardziej znanego wszystkim?
Bardziej znanego wszystkim. Tutaj.
No jest Marks.
A tam jest, bo ktoś mi powiedział już, tamta pani, która w gaz z gazet znana.
To chyba pani Staniszkis. Pani Staniszkis.
Pani, no i to już y, chyba z, z trzeci raz słyszę, że o, to jest ta pani.
No, ekonomista. Jest, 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 jest.
Właśnie z gazety, z jakiejś ilustracji spodobało mi się to ujęcie i kolory. I, i sportretowała właśnie. Jest parę takich też właśnie z, z zwykłej gazety, nie?
A czy tu jest Karol Marx,
Co to jest ten ostatni?
jeżeli ktoś nie, nie widział?
To później zobaczymy.
No.
Później zobaczymy.
Można by podciągnąć. <laughs>
No. Też znany.
A Engels gdzieś jest?
Byś musiał na czerwonym tle zrobić.
Engels nie.
Schował.
Engels się nie zgodził na portret.
A, no.
Albo już za późno.
A portret Doriana Graya pan kiedyś namalował? Zdarzyło się panu?
Proszę?
Głośniej.
Portret Doriana Graya zdarzyło się panu namalować?
Nie było zamówienia.
Wszystko
Chociaż
A dzieci? Bo tu widzę kilkoro dzieci.
przede mną jeszcze.
To są dzieci z rodziny, znajomych, czy...
Tak, to są od, od znajomych i, i syn jest też i no i ze, ale portret y, dzieci jest bardzo wdzięczny temat.
Bardzo, bardzo wdzięczny.
I no i jest no i łatwo i trudno o, malować, bo już jakby tak powiedzieć.
A zdarzyło się panu e, pomylić charakter i potem ta osoba zmieniła. <laughs>
A ja aż tyle tych portretów w życiu nie, mal, nie malowałem na zamówienie, także na razie, na razie jeszcze nie mam podbitych oczu.
No więcej ode mnie na pewno.
<laughs>
Widzę, że lubisz dzieci malować też, nie?
Dzieci. No przeważnie ludzie jak, jak coś to babcia ma jeszcze pieniążki i namaluj mi wnuczka, nie? Bo tak to mało kto zamawia dla siebie, tylko o wnuczka, bo tak chcą u, mieć pamiątkę.
Myśli pan, że boją się, żeby im pan nie odmalował tego charakteru?
Już mocno wyrytego przez lata twarzy.
No, nie, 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 niekoniecznie. No, na pewno trzeba trochę odwagi zamawiając portret, bo no, z historii wiemy, że e, e, kiedyś zamawiali przeważnie znani ludzie, bogaci albo wpływowi ludzie e, portrety i artyści musieli dość się na, napracować, żeby ukryć ten prawdziwy, prawdziwy tam charakter tego człowieka. No, odmłodzić i, i, i jakby tak te zmarszczki zlikwidować i taki wymuszony uśmiech uchwycić i, i tak dalej.
A później były portrety nagrobne. Te ostatnie.
I, i to jest... No ja nie chciałbym tak kłamać w portretach <laughs> i znaleźć teraz kogoś, kto się odważy pokazać siebie samego. E, tak akceptować się, tak.
I zaakceptować się.
No.
Dokładnie. Siebie zaakceptować, bo my się mało akceptujemy.
Tak, przyjdzie do odbioru, a dlaczego ja jestem taka gruba? A dlaczego ja jestem na przykład taka stara? <laughs>
To to, co mówiłem, no jak się maluje kobiety, to dwadzieścia lat. Trzeba je odmłodzić. No dzień dobry.
Musisz, musisz przy zamówieniu, jakie ma pani życzenie?
Ja myślę, że to całą listę byś dostał życzeń. A malujesz tylko twarz, a dlaczego ona taka gruba, nie?
Dobrze, fajnie u siebie.
No, a czy tak jak Piotrek powiedział, kiedyś portrety zamawiali tylko znani i bogaci ludzie. Słuchaj, mamy teraz taki ciekawy okres, za niedługo będzie, jest tu sporo osób znanych w Tarnowskich Górach. Ja myślę, że i, i takich wpływowych, że może u ciebie coś zamówią.
No, ja jestem otwarty.
Bo kiedyś w gabinetach wisiały portrety.
Jestem otwarty na zamówienie.
Aha.
I, i, Im trudniejsze, tym lepiej.
O.
<laughs> Tak powiedzmy.
Proszę Państwa, dziękuję Państwu. Zapraszam do oglądania. Chciałem tylko przypomnieć, że dzisiejszą wernisaż zorganizowało Stowarzyszenie Artystów Śląskich Staś i restauracja Kałamarz. Dziękuję. Kolejka do zamówień Piotra będzie z tamtej strony, bo tutaj jest jedzenie. Dobrze, proszę się ustawiać w tym kierunku, bo tutaj jest jedzenie.
Ale ja dostanę gratis, tak?
Wiedziałem właśnie, dlatego nie namalował Leon ciebie, bo ty chcesz gratis.
Ja bym splajtował na kolegów.
Słuchaj, Leon ma taką emeryturę, że mógłby właściwie każdemu zamówić portret.
Tak, tak.
A biedny artysta z czego może pracować?
No. Widzisz, ale Leon nie jest biedny, ale artysta.
Bogaty jak każdy artysta.
Da. Także dziękuję, zapraszam do częstowania się.
Zapraszamy, dziękuję.
Wystawa będzie miesiąc, także można przychodzić, podziwiać.